Załóżmy, mamy taki układ i pamiętajcie, w poprzednich, w poprzednich ćwiczeniach korzystaliśmy z analizy oczkowej. Ja pokazuję tu oczkowy, to jest to metoda. I pisaliśmy pierwsze oczko, tu pisaliśmy prawo Kirchhoffa, drugie oczko, prawo Kirchhoffa i rozwiązaliśmy używając metody Kramera. I druga metoda to jest druga metoda to jest analizy węzłowej, ale istnieje jednak wiele innych, wiele innych twierdzeń analizy obwodu, które pozwalają obliczyć prądy i napięcie w dowolnym punkcie obwodu. W tym ćwiczeniu przyjrzymy się jed, jednemu z bardziej popularnych twierdzeń analizy obwodu, obok twierdzenia Kirchhoffa, które zostało opracowane, i to jest twierdzenie Thevenina. Twierdzenie Thevenina mówi, że każdy obwód liniowy zawierający kilka źródeł napięcia i impedancji może być zastąpiony tylko jednym źródłem napięcia połączony szeregowym z pojedynczą impedancją połączony z obciążeniem. Możliwe jest uproszczenie dowolnego obwodu elektrycznego niezależnie od jego złożoności do zastępnego, zastępczego obwodu dwukąsowego z jednym stałym źródłem napięcia, połączenie szeregowo z impedancją połączona z obciążeniem, jak pokazano. To znaczy, jeżeli mamy taki układ skomplikowany z wie, wiele źródeł napięcia i impedancji, yy, połączenie z obciążeniem Z L, możemy zamienić do, do jednego źródła V, V T T H z jedną impedancją, to znaczy cały układ możemy zamienić go do tego prostego obwodu.
i z obciążeniem Z L. Teraz jak obliczyć Z T H i Z I V T H? Wartość impedancji zastępczej Z T H znajduje się poprzez obliczenie całkowitej impedancji, patrząc wstecz od zacisków A B przez wszystkich źródłach napięcia zwartych. To znaczy możemy obliczyć Z T H bez obciążenia Z T H, patrząc wstecz od zacisków A B z takie przy wszystkich źródłach napięcia zwartych. Dobrze. Jak obliczyć V T H? V T H to jest napięcie. V T H jest zdefiniowane jako całkowite napięcie na zaciskach, naciskach A B, gdy jest między nimi otwarty obwód, to znaczy bez podłączonej impedancji obciążenia Z L. To znaczy to jest napięcie, które jest tu, lub możemy napięcie jałowym bez Z L, napięcie mierzone tu pomiędzy A B, to, to jest V T H. No dobrze. Obliczymy teraz V T H najpierw, a później tego układu, a później możemy obliczyć Z T H. Dobrze, bierzemy nową tablicę i zaczynamy obliczyć. Hmm, możemy Nie wiem, czy to... Dobrze, ja myślę, będę rezygnował z tym. Dobrze, spróbujemy obliczyć tu, tu lub drugą tablicę. Mam jeszcze jedną. Tu. Ok.
Dobrze, rysujemy. Mamy obliczyć V T H najpierw, a później Z T H. V T H. Rysujemy ten układ. Tu jest e, i to jest V T H, który chcemy obliczyć. To prąd, który płynie, jeżeli jest otwarty, jest zero, to znaczy mamy obliczyć I jeden, to jest V I, V I, e, przepraszam, e, I jeden to jest V I przez R jeden plus Z dwa. R jeden to jest dwieście dwadzieścia ohmów, Z dwa, yy, miałem Z dwa, Z dwa, Z dwa to jest osiem trzydzieści jeden minus J, ile? sto trzydzieści cztery przecinek dziewięć pięć. To znaczy mamy dziesięć zero stopni przez dwieście dwadzieścia plus osiem trzydzieści jeden minus J sto trzydzieści cztery dziewięć pięć i to jest dziesięć zero stopni przez dwieście dwadzieścia osiem przecinek trzydzieści jeden minus J trzydzieści cztery przecinek dziewięć pięć równa się dziesięć zero stopni. Tu w formie wykładniczej to jest dwieście sześćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia jeden argument minus trzydzieści pięćdziesiąt dziewięć stopni, to znaczy prąd I jeden to jest trzydzieści siedem przecinek siedem trzydzieści pięćdziesiąt dziewięć stopni w miliamperach. Od tego możemy obliczyć V T H. V T H to jest Z dwa razy I jeden. Z dwa to jest w formie wykładniczej będzie wykładniczej będzie sto trzydzieści pięć przecinek dwa minus osiemdziesiąt sześć przecinek pięć, osiemdziesiąt sześć przecinek pięć stopni razy prąd razy prąd I jeden, który obliczyliśmy tu, siedem, siedem, trzydzieści, pięćdziesiąt dziewięć stopni, dziesięć do potęgi minus trzy to jest mili i mamy wynik, mamy pięć, zero lub pięć, jeden, pięć, jeden minus pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć jeden. To jest V T H, piszę tu, V T H to jest pięć przecinek jeden minus pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć jeden. Teraz obliczymy Z T H. Z T H to jest, to jest bez tego, to jest zwarcie i mierzymy lub obliczymy Z T H patrząc na zaciskach A B. Dobrze, Z T H to jest J X L minus X C dwa plus R jeden times Z dwa przez R jeden plus Z dwa. I to jest, to obliczyliśmy wcześniej, to jest, to jest ile? To jest czterysta dwadzieścia osiem przecinek osiem plus R jeden to jest dwieście dwadzieścia razy Z dwa, Z dwa to jest, piszę, to jest sto trzydzieści jeden, nie, sto trzydzieści pięć przecinek dwa minus osiemdziesiąt sześć przecinek pięć stopni. Dobrze, mamy sto trzydzieści pięć przecinek dwa minus osiem sześć pięć stopni. R jeden plus Z dwa to jest dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden minus sto trzydzieści cztery przecinek dziewięć pięć. To jest J czterysta dwadzieścia osiem przecinek osiem plus dwieście, plus dwieście dwadzieścia razy sto trzydzieści pięć przecinek dwa minus osiemdziesiąt sześć przecinek pięć. Tu w formie wykładniczej to jest, to jest dwa, dwadzieścia osiem, nie, sto dwanaście, sto dwanaście przecinek piętnaście Nie, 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 dwa sześćdziesiąt pięć, przepraszam, dwa sześćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia jeden, argument minus trzydzieści pięć, osiem, siedem i to daje ogólnie daje sześćdziesiąt dwa, ten wynik sześćdziesiąt dwa przecinek osiem pięć minus J dziewięćdziesiąt dwa przecinek dziewięć plus J czterysta dwadzieścia osiem przecinek osiem tego i ogólnie mamy sześćdziesiąt dwa przecinek osiem pięć plus J trzysta trzydzieści pięć przecinek dziewięć w formie to jest Z T H. Z T H piszemy tu, to jest sześćdziesiąt dwa przecinek osiem pięć plus J trzysta trzydzieści pięć przecinek dziewięć. Możemy rysować teraz układ zastępczy tego całego. V T H równa się, obliczyłem pięć jeden minus pięćdziesiąt pięć dziewięć jeden, Z T H to jest to sześć sześćdziesiąt dwa przecinek osiem pięć plus J trzy trzy pięć dziewięć. Tu mamy Z L, które jest R trzy i mamy obliczyć V zero. V zero to jest R trzy. Załóżmy, nazywamy to I L. I L równa się V T H przez Z T H plus R trzy i to jest pięć, jeden minus pięćdziesiąt pięć, dziewięć, jeden. Z T H to jest to plus tysiąc to jest tysiąc sześćdziesiąt dwa osiem pięć plus J trzysta trzydzieści pięć przecinek dziewięć, tu pięć przecinek jeden minus pięćdziesiąt pięć. W formie wykładniczej tu powinna być, powinna być tysiąc sto czternaście, argument jest sześć przecinek sześć siedem, argument siedemnaście pięćdziesiąt cztery, siedemnaście pięćdziesiąt cztery i wynik jest cztery przecinek pięć siedem trzy. To minus to, to jest minus siedemdziesiąt trzy przecinek czterdzieści pięć stopni w miliamperach. I V zero, obliczymy teraz V zero, to jest R trzy razy I L, tysiąc, R trzy to jest tysiąc razy mili, będzie jedynka, to znaczy V zero będzie cztery przecinek pięć siedem trzy, argument minus siedemdziesiąt trzy przecinek czterdzieści pięć i mamy taki sam wynik jak tych e, metody, które używaliśmy wcześniej, metoda e, oczkowa i metoda węzłowa. I dziękuję bardzo.